Witam i serdecznie zapraszam na najnowsze wydanie Board News, w którym mała niespodzianka, będzie to odcinek specjalny, bowiem nie pojawią się moje newsy, za co bardzo przepraszam, a co wyjaśnię i nadrobię już za tydzień. Mam nadzieję, że miło będzie Wam się oglądało odcinek w wykonaniu Moniki, Kuby, a także gościa kart na stół.
Witajcie. Asia z Board News zaprosiła nas do swojego cyklu Karty na stół. Patryk Blok, Beata Sawoń, jesteśmy z Egmontu, kraina planszówek Egmont, kłaniamy się Wam nisko.
Witajcie.
Dostaliśmy pięć pytań, postaramy się z nimi zmieścić w te przepisowe trzy minuty. Patryk, Twoja pierwsza planszówka i od kiedy grasz?
Gram mniej więcej od dwunastu lat. I pierwszymi planszówkami były klasyki Carcassonne i Osadnicy z Catanu.
Patryk jest ode mnie trochę młodszy, bo moje pierwsze planszówki to Mastermind i Bankrut.
No,
<laughs>
nowoczesne planszówki. <laughs> Wiadomo, jak byłem mały, to też grałem w Chińczyka. Tak, pięć lat.
W Chińczyka, tak. Wszyscy mieliśmy Chińczyka, bierki i pchełki. E, ile masz gier w swojej kolekcji?
Jak miałbym strzelać, to około trzystu, ale ciężko to zliczyć, bo mam grę i w domu, i na działkach, i u teściów, i wszędzie, gdzie się da.
Mhm.
W każdym razie żona już mi zabroniła przynosić kolejną do domu.
Ja jestem dosyć świeżym graczem w nowoczesne planszówki. Mam ich około stu dwudziestu w tej chwili. Sporo też niestety rozdaję różnym znajomym, jeżeli komuś się coś podoba, no nie mam serca i po prostu idą, idą w świat. Ale około stu dwudziestu do stu trzydziestu na półkach stoi. Najlepsza tw- gra Twoim zdaniem i dlaczego?
Through the Ages, Poprzez wieki, tak się nazywa polski tytuł, i dlatego, bo już kilkaset partii zarówno w grę planszową, jak i aplikację mobilną i nie nudzi się cały czas, więc...
Super. Moja ulubiona gra to jest nasze zwykłe, ukochane od kilku lat Ubongo. Staram się nią zarażać wszystkich, których spotykam. Wciągam w nie i młodsze pokolenia, i starsze pokolenia i cały czas sprawia mi ogromną przyjemność. Uważam, że prostota wykonania, to, że mamy w wersji podstawowej dwanaście klocków i, i można z nimi zrobić cuda i naprawdę się nie nudzi, jest jej ogromną, ogromną siłą i przede wszystkim jest to gra logiczna, a ja jestem wielkim wielbicielem gier logicznych. Twoje ulubione hobby poza planszówkami, masz jakieś? <laughs>
E, tak, z tym ciężko, nie, ale jest e, komiksy, zdecydowanie tak. Czytam codziennie w drodze do pracy, siedzę w metrze i czytam, więc e, dużo, dużo tego naprawdę.
Komiksy.
I z dziećmi też.
Natomiast moim hobby jest rękodzieło i praca charytatywna na rzecz lokalnej społeczności. Z kim najchętniej zagrałbyś partyjkę i w jaką grę?
Grałem kiedyś w Małych Powstańców z uczestnikiem powstania i było to wyjątkowe, naprawdę, więc chyba zagrałbym z Mirosławem Hermaszewskim w Podbój Kosmosu. Myślę, że to mogło być ciekawe.
Hmm, czyli, czyli znane osoby, które są bohaterami danych gier, wprowadzają dodatkowe emocje.
Może, może osoba, która przeżyła to i ona swoimi ciekawymi anegdotami, doświadczeniami wprowadza wiele tak naprawdę do, do gry.
To bardzo, bardzo ładnie powiedziane. Ja nie mam takiej osoby, z którą chciałabym precyzyjnie zagrać. Najbardziej kręci mnie po prostu wciąganie takich mugoli planszówkowych, czyli osób, które zawsze mówią, nie, w ogóle weź planszówka, fuj i w ogóle to się tam trzy godziny tłumaczy, potem trzeba w to grać i tak dalej. I kiedy udaje mi się te osoby przekonać, że nowoczesne gry planszowe są bardzo ciekawym sposobem spędzania czasu, kiedy jest mnóstwo emocji, mnóstwo radości i później słyszę, że te osoby sięgają po kolejne planszówki, dla mnie jest to największą przyjemnością i największą radością, czyli właśnie takie wciąganie nowych osób, takich zupełnie nie graczy kowalskich, którzy do tej pory siedzieli tylko i wyłącznie przed telewizorem, a pokazanie im tego, że są alternatywne sposoby spędzania wolnego czasu i fajne, takie właśnie atrakcyjne sposoby na integrację rodzin. Dzięki śliczne. Mamy nadzieję, że coś z tego zapamiętacie i że Wam się podobało.
Dzięki.
Pozdrawiamy serdecznie z Egmontu, obserwujcie nasz profil i mam nadzieję do zobaczenia na różnego rodzaju targach i eventach. Cześć!
Pa.
Dzisiejsze newsy zaczynamy z grubej rury. We wtorkowe popołudnie tysiące osób czekały na Kickstarterze na rozpoczęcie się kampanii Etherfields. Etherfields oczywiście e, wydawnictwa Awaken Realms, które ufundowało się już w dwie minuty, a w półtorej godziny uzbierało aż milion dolarów. Co ciekawe, na uzbieranie dwóch i pół miliona dolarów wystarczyło zaledwie czterdzieści osiem godzin, a więc gra fundowała się tak szybko, że twórcy nie byli wręcz w stanie publikować kolejnych odblokowanych stretch goli. Etherfields jest oczywiście grą, w której gracze jako grupa wchodzą w świat snów. Nie wiedzą, dlaczego się tam znaleźli, kim są i tak naprawdę co mają robić. My jako gracze eksplorujemy ten świat, przeżywamy kolejne przygody. Na razie z tej wersji prototypowej wygląda na to, że gra będzie no, fabularnie naprawdę dobra. W trakcie naszej kampanii będą pojawiały się nowe postacie oczywiście, to znaczy pewne postacie tajemnicze, z którymi będziemy mogli rozmawiać albo walczyć. Ta, te, te nasze działania będą przynosiły różne efekty. Na razie ta prezentowana w gameplayach różnych historia, ta pierwsza prototypowa, pokazuje, że gra będzie osadzona w takim nieco mrocznym klimacie, ale być może znajdziemy tutaj takie zupełnie inne światy, o których wcześniej w ogóle nawet nie myśleliśmy. Jeżeli chodzi natomiast o samą mechanikę gry, to w znacznym stopniu opiera się ona tutaj o deck building, czyli każdy z graczy będzie wybierał swoją postać, która będzie się czymś tam charakteryzowała, jakimiś umiejętnościami swoimi konkretnymi, ale będziemy w trakcie gry za eter, czyli za taki surowiec trudno dostępny, kupowali nowe karty. Te karty będą miały swoje pewne aktywne zdolności albo pewne zasoby, które możemy wykorzystywać do poruszania się, do walki, do rozmowy. No, koncepcyjnie sama mechanika wydaje się być prosta. Nie trzeba chyba także mówić, że jest to Awaken Realms, a więc wszystkie te komponenty już w fazie prototypów wyglądają wspaniale. Jeżeli chodzi o figurki, to nawet artyści już biją się o to, aby chociaż dorwać te same figurki, żeby je pomalować, bo wyglądają one no świetnie. Od siebie dopowiem, że grę ja już wspieram i wydaje mi się, że jest ona dobrą propozycją dla osób, które szukają gry z bardzo dobrym takim backgroundem fabularnym, który, w którym będziemy mieli ten świat, który będzie dostarczał nam wielu emocji, do którego będziemy chcieli wracać, no i go poznawać, no bo tak jak powiedziałem, na początku nie wiemy nawet, dlaczego się znaleźliśmy w tym świecie snów. Zapraszam Was także do obejrzenia recenzji, zasad oraz gameplayu przygotowanych przez Asię, dzięki którym będziecie mogli dowiedzieć się więcej na temat świata, no i samej rozgrywki w Etherfields. Jeżeli natomiast chcielibyście już wesprzeć grę, no to kampania jej trwa na Kickstarterze do ósmego sierpnia. No myślę, że w, w tym czasie zostanie odblokowanych jeszcze cała masa stretch goli, a więc obserwujcie, no i śledźcie, jak to się będzie tam działo. Być może kojarzycie grę Dice Throne, która miała już swój sezon pierwszy oraz drugi. W grze oczywiście gracze wybierają sobie pewną postać, która ma różne zdolności, no i której zdolności możemy użyć w zależności od tego, co nam wypadnie na kościach. Gra nie jest łatwo dostępna na polskim rynku, ale na Kickstarterze ruszyła kampania Dice Throne Adventures, czyli takiej modyfikacji do poprzedniego Dice Throne'a. Chodzi tutaj o to, że każdy z graczy wybiera sobie tą swoją postać, którą będzie kontrolował, no i będziemy wspólnie poznawali świat złożony z takich kafelków, który będzie tak naprawdę co rundę się zmieniał, czy co rozgrywkę się zmieniał. Będziemy tutaj w trakcie naszej rozgrywki odkrywali te nowe obszary, będziemy walczyli z różnymi stworami, dzięki temu będziemy zdobywali także różne nowe zdolności, no i tak naprawdę permanentnie ulepszali naszą postać. Wszystko po to, aby finalnie zmierzyć się z bossem, no i tak jakby osiągnąć ten cel gry. Bardzo fajnym elementem całej tej rozgrywki, tej, tej przygody jest to, że gdy pokonamy szalonego króla, czyli takiego głównego, można powiedzieć, bossa, no to dostaniemy pewien odblokowany pewien content legacy, czyli taki nowy, nowe ulepszenie do naszej gry. Co więcej, w trakcie kampanii możecie zamówić zarówno ten dodatek Adventures, jak i nowy reprint pierwszego sezonu z nowymi, nieco ulepszonymi grafikami. A więc osoby, które chciałyby zagrać w zwykłego Dice Throne'a, znajdą też tutaj coś dla siebie. Jeżeli jesteście zainteresowani Dice Throne'em i chcielibyście zamówić grę na Kickstarterze, to jej kampania trwa do dziewiątego sierpnia.
Na Kickstarterze trwa właśnie kampania gry Margraves of Valeria, czyli piątego standalone'a umieszczonego właśnie w tym fantastycznym świecie Valerii. Jak mogliśmy się spodziewać, gra jest worker placementem, w którym my wcielamy się w rolę różnych margrabiów, e, takich zarządców, którzy będą wydawali rozkazy naszym żołnierzom, którzy będą musieli walczyć z potworami, czy to zdobywać surowce, a wszystko po to, żebyśmy zdobywali punkty wpływów w czterech gildiach. Te punkty wpływów tak naprawdę będą mówiły o tym, ile mamy punktów zwycięstwa na koniec gry, a więc no, chcemy ich uzbierać jak najwięcej, żeby oczywiście zwyciężyć. Warto zwrócić uwagę, że gra jest, no myślę, że w stu procentach wręcz spójna graficznie z tymi poprzednimi edycjami, z tymi poprzednimi częściami, a więc myślę, że ta spójna obsada graficzna plus worker placement zachęci wszystkich fanów albo po prostu osoby, które lubiły grać w poprzednie odsłony gry umieszczone w świecie Valerii, aby być może wesprzeć tą kampanię. Jeżeli chcielibyście zerknąć na stronę Kickstarterową Valerii, jeżeli chcielibyście spojrzeć na stronę Kickstarterową e, Mar... jak to jest? Margraves? Jeżeli chcielibyście za... Jeżeli chcielibyście zajrzeć na stronę Kickstarterową Margraves of Valeria, to kampania gry kończy się siódmego sierpnia, a więc do wtedy możecie wesprzeć gry. Myślę, że waszą uwagę już w pierwszej sytuacji zwrócą te piękne znaczniki koników, statków i wież, które ja bardzo lubię.
W sierpniu sporo nowości szykuje się z ramienia wydawnictwa Zielona Sowa. Pierwsza z tych gier to będzie gra Robin Hood, w której będzie chodziło o to, że będziemy musieli opowiedzieć się po stronie Robin Hooda albo szeryfa z Nottingham. Będziemy zbierać śmiałków, którzy nam będą pomagać w walce, no i będziemy walczyć przeciwko sobie. Będzie to gra dwuosobowa, w której będzie trzeba wykazać się sprytem, żeby przechytrzyć przeciwnika. Kolejną grą, która również pojawi się w sierpniu, będzie gra quizowa dziewięć światów, mówiąca o mitologii nordyckiej. Będziemy musieli w niej odpowiadać na przeróżne pytania, tak więc gra będzie miała fajny i ciekawy klimat, a także charakter edukacyjny. Jeżeli chodzi natomiast o trzecią nowość, będzie to gra Patent na Złodzieja, gra dla najstarszych graczy spośród wszystkich tych gier, bo będzie przeznaczona dla osób od około dwunastego roku życia. W tej grze będziemy się prześcigać w wymyślaniu różnych pomysłów yy, związanych z tworzeniem nowych wynalazków. Do tego stopnia będziemy się chcieli ścigać, że czasami będziemy też musieli kraść innym ich patenty. Więc będzie tutaj na pewno sporo taktyk, kombinowania i również będziemy musieli przechytrzyć przeciwników. Więcej o tych grach opowiem już w sierpniu, kiedy tylko się pojawią i będę mogła o nich Wam powiedzieć jeszcze szerzej. Do zobaczenia!
Pozdrowienia dla wszystkich widzów Board News. Nazywam się Marcin Szrama i mam przyjemność poinformować Was, że w grupie Kluby Gier Planszowych, która połączyła już ponad siedemdziesiąt klubów z całej Polski i wielu wydawców, rozstrzygnęliśmy właśnie pierwszą pilotażową edycję konkursu Złoty Pionek.
Ideą Złotego Pionka jest nagradzanie najlepszych naszym zdaniem gier, w jakie graliśmy w rozpatrywanym okresie. Rok wydania gry nie ma przy tym żadnego znaczenia. Pierwsza edycja konkursu ma etykietkę dwa tysiące osiemnaście plus, ponieważ dotyczy gier grywanych w klubach między styczniem dwa tysiące osiemnastego roku a majem dwa tysiące dziewiętnastego. Od stycznia przyszłego roku konkurs Złoty Pionek będziemy organizowali w cyklu rocznym z oznaczeniami odpowiednio dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia i tak dalej. W pierwszej edycji konkursu zagłosowało dwadzieścia jeden klubów planszówkowych. Głos każdego klubu liczył się jako jeden. Rada Nagrody, którą wraz ze mną tworzą Ewa Graniak-Wosinek, Sławek Wiechowski i Bartek Zbączyniak, zsumowała wyniki, przeliczając głosy na podstawie top pięć ustalonych głosowaniami w poszczególnych klubach. Nagroda Złoty Pionek przyznawana jest w pięciu kategoriach. W każdej prawo do używania logotypu nagrody, zaprojektowanego dla nas przez Artura Wosinka, otrzymują wydawcy gry zwycięzcy oraz gry wyróżnionej. Rada Nagrody postanowiła ponadto ujawniać tytuły już poza podium, a które uplasowały się na kolejnych trzech miejscach. W kategorii gra rodzinna zwycięzcą zostaje Sen, natomiast wyróżnioną grą jest Wsiąść do pociągu Europa. Kolejne miejsca w głosowaniu zajęły Azul, Dixit oraz Splendor. Nagrodę główną w kategorii gra dziecięca przyznano grze Double. Wyróżnienie otrzymuje Kto to zrobił. Grami z kolejnymi notami były Lisek Urwisek, Ślimaki to Mięczaki oraz Speedcaps. Kategoria gra zaawansowana to kategoria, w której wygrała Terraformacja Marsa. Wyróżnienie otrzymuje Robinson Crusoe. Gry na kolejnych miejscach w głosowaniu klubów to Siedem Cudów Świata, Kroniki Zbrodni i Zamki Burgundii. Najlepiej ocenianą grą w kategorii gra imprezowa byli Tajniacy. Natomiast wyróżnienie wędruje do Dixit. Na miejscach tuż poza podium znalazły się, jednym słowem, Decrypto i Voodoo. I wreszcie piąta kategoria, gra dwuosobowa. Tu zwycięzcą okazały się Gejsze, a grą wyróżnioną przez kluby Patchwork. Z pozostałych gier najbliżej podium były Othello, Star Realms i Siedem Cudów Świata Pojedynek. Wydawcom nagrodzonych i wyróżnionych gier serdecznie gratulujemy. Wszystkich zachęcamy do aktywnej współpracy z klubami zrzeszonymi w naszej grupie. Zaś kluby, które są jeszcze poza grupą, zapraszamy.
Serdecznie dziękuję za Waszą uwagę w imieniu prowadzących. Jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie również komentarz, a jeśli jesteście tutaj nowi i nie subskrybujecie jeszcze kanału On Table, zachęcam serdecznie do tego. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!